Witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Zmieniłam, słuchajcie, scenerię nagrywania filmów. Testuję nowe miejsce do nagrywania z tego względu, że dalej nie mam lampy, ale już po prostu spinam się w sobie, żeby w końcu kupić tą lampę. E, z racji warunków atmosferycznych niestety na dworze jest lipne światło i w domu jest bardzo ciemno, a że ja nie mam tej lampy, słuchajcie, no to mam problem. I stwierdziłam, że przeniosę się pod okno, żeby było mnie lepiej widać. Także niektóre filmy mogą być w starej scenerii, czyli w tamtej przy biurku, a reszta może się pojawiać właśnie w takiej scenerii, czyli przy oknie. Dopóki naprawdę nie zainwestuję w tą lampę, ale już po prostu obiecałam sobie, że muszę, muszę ją kupić, bo bez niej po prostu zimą nagrywać się nie da. Niestety. Ale ja, słuchajcie, dzisiaj zapraszam Was na filmik pięć zdań, których nie chce usłyszeć żaden pisarz. I zaraz je, słuchajcie, Wam je przedstawię. Pomyślałam sobie, że nagram takie wideo, dlatego że wiem, że część z Was, która mnie tutaj subskrybuje na YouTubie, jest z Wattpada i prawdopodobnie piszecie tam swoje jakieś książki, wiersze czy inne rzeczy. Ja też tam, słuchajcie, tworzę, ale tworzę też także rzeczy takie trochę do szuflady, których tam nie publikuję. Ale skupimy się na Wattpadzie i na tym, co się, słuchajcie, tam dzieje i właśnie dlatego powstaje ten filmik. I pierwsze zdanie, słuchajcie, jakiego nie chce usłyszeć żaden wattpadowy pisarz, czy nawet zwykły pisarz, kiedy następny rozdział i część. Jak, słuchajcie, ktoś Wam napisze taki komentarz, a ja takie komentarze dostawałam na Wattpadzie, to te komentarze, słuchajcie, przyprawiają człowieka o zawał albo o inne zachowanie skrajne, z którego możecie, nie wiem, wyciągnąć bardzo takie nerwowe wnioski. Nie piszcie, słuchajcie, nikomu, kiedy następny rozdział, kiedy ktoś dodał ten rozdział pięć minut temu.
Przeczytaj to, co dodałem. Nie pytaj, kiedy będzie następny rozdział. Jak napiszę, to będzie. I tyle. I aż tyle, słuchajcie. Kolejne, słuchajcie, moje ulubione. Co tak długo, nie możesz szybciej? No słuchajcie, to nie piekarnia. Jak się komuś nie podoba albo ma problem z tym, że trzeba długo czekać na następną część rozdziału albo książki, no to może iść po bułki. No może jestem, słuchajcie, brutalna, ale nie piszcie ludziom, dlaczego muszą tak długo czekać. To nie jest, słuchajcie, fabryka y, czekolady, samochodów osobowych, y, czy tak jak mówię, piekarnia, że ktoś robi na czas bułki, czy ktoś produkuje masowo czekoladę. No czasami są, słuchajcie, takie momenty w życiu, że człowiekowi się nie chce pisać, nie ma o czym pisać, nie ma weny, w ogóle nawet nie ma ochoty na to, żeby otworzyć nowy plik do tego, żeby cokolwiek napisać. Bo oprócz tego, że człowiek pisze coś, tworzy, jaką, tworzy jakiś świat, tak, w wersji papierowej, no to ma jeszcze świat rzeczywisty, który może czasami go po prostu tak dobijać, że mu się, słuchajcie, nic nie chce i nie będzie pisał. I w moim przypadku tak jest, słuchajcie, że ja naprawdę zawalam moją książkę wattpadową, ale już obiecałam sobie, że wracam do tej książki i będę ją pisać, ale to z tego względu, że ja mam za dużo zajęć. Wiersze, słuchajcie, zajmują po prostu mniejszą ilość czasu. Ja po prostu sobie siadam, czy notuję w notatniku, a tutaj muszę po prostu wytężyć swoją wyobraźnię i swój umysł. Przez to też, że ludzie mi pisali, kiedy następny rozdział, kiedy następna część, ja też straciłam, słuchajcie, wenę do tego, żeby pisać to opowiadanie, ale chciałabym je zakończyć. Czy będę tworzyć następną książkę, tego nie wiem, bo to wymaga bardzo dużo pracy, a jeżeli czepiacie się kilku srok za ogon, to niczego nie robicie dobrze, a ja nie lubię robić rzeczy yy, źle, tylko yy, lubię robić rzeczy dobrze, yy, więc tutaj się zastanawiam, ale moją książkę ja bym bardzo chciała dokończyć i mam nadzieję, że to się stanie yy, w niedalekiej przyszłości, że ona zostanie, słuchajcie, definitywnie zakończona, a będę publikowała tylko i wyłącznie wiersze. Ale słuchajcie, nigdy nie pytajcie, co tak długo, nie możesz szybciej, bo to nie piekarnia, nie fabryka, tak jak powiedziałam. Każdy pisarz musi mieć swój moment, w którym coś tam napisze. Będzie druga część książki? Pytanie numer trzy. Ty jeszcze nie skończyłeś pisać pierwszej, nie wiesz jeszcze, ile ci zostało rozdziałów do końca i w ogóle co będzie dalej, a ktoś już pyta, czy będzie druga część. To mi się, słuchajcie, zdarzyło pewne, pewnego razu, że jedna z dziewczyn na Wattpadzie zapytała mnie, czy będzie druga część. A ja jej odpisałam, słuchaj, ale pierwsza jeszcze się nie skończyła. Jest jeszcze dużo rozdziałów do przeczytania, dużo rozdziałów, które nie powstało. Nie martw się, to nie jest jeszcze koniec tej książki.
I tak się teraz zastanawiam, czy y, to piszą ludzie y, z troski o, y, o nas, o autorów tych książek, że y, tak bardzo lubią naszą twórczość, że chcą, abyśmy dodawali y, kolejne części i stworzyli z tego całą sagę, czy nie wiem co. Bo ja, słuchajcie, zaczynając pisać tego drugiego, nie miałam w ogóle w zamyśle tego, że tam będzie druga część. I dalej jestem święcie przekonana, że drugiej części nie będzie. Bo wiem o tym, że ciągnięcie dalej tej historii i dalej, i dalej, i dalej nie miałoby sensu. Może ona by była i poczy- poczytna, w sensie, że ludzie by ją bardzo e, chętnie e, czytali na Wattpadzie. Ale ja tego nie chcę, bo nie chcę się zamknąć, słuchajcie, w jednej powieści, którą stworzyłam o miłości i tylko cały czas ją pisać i tworzyć do niej kolejne części, bo też z reguły, słuchajcie, jest też tak, że jeżeli y, jakiś pisarz wydaje pierwszą część swojej książki, to ta książka jest fajna, a kiedy powstają kolejne części i kolejne części tej samej historii z tymi samymi bohaterami, w pewnym momencie fabuła i y, jakby, y, jak to powiedzieć, fabuła oraz to, co znajduje się w tych książkach, z y, części na część jest coraz słabsze, bo autor doznaje, słuchajcie, takiego wypalenia zawodowego, bo już nie wie, co ma wymyślać, ale ludzie chcieliby kolejną część i kolejną i kolejną i ty siedzisz i potem wymyślasz na siłę i tak jak mówię, z części na część te książki stają się coraz bardziej nijakie i słabe. I to się często, słuchajcie, zdarza i tu nie tylko u pisarzy wattpadowych, ale też u pisarzy takich, którzy te książki wydają fizycznie papierowo, że po pewnym czasie, po wydaniu iluś tam części, okazuje się, że pierwsza była najlepsza, a ta ostatnia to już taka, wiecie, na odwal, bylebyście się ode mnie odczepili. Znowu zakończyłeś w najlepszym momencie. To jest, słuchajcie, kolejny mój ulubiony tekst. Nie piszcie tego nikomu w komentarzach. Każdy rozdział, słuchajcie, na Wattpadzie musi się w pewnym momencie zakończyć. Ja nie będę pisała trzystu tysięcy, trzy, trzech tysięcy, trzystu tysięcy chciałam powiedzieć, trzech tysięcy, pięciu tysięcy słów w jednym rozdziale, bo nie dotrwacie do końca. Maksymalna ilość słów w moich rozdziałach to jest od y, tysiąc sześćset do dwa tysiące. Nie pamiętam, czy kiedy dwa tysiące słów przekroczyła w rozdziale. No i ja, słuchajcie, muszę w pewnym momencie urwać jakąś akcję, tak? A każdy z nas dobrze wie o tym, że jeżeli urywamy w najlepszym momencie, to czytelnik przyjdzie przeczytać następny rozdział. Tak samo jest w telewizji. Jeśli urywają w najlepszym momencie odcinka serialu, wy jutro o godzinie dwudziestej czy tam osiemnastej włączycie na ten serial, bo chcecie się dowiedzieć, co będzie w następnym odcinku. Więc tak też, słuchajcie, działa książka na Wattpadzie. A że zakończyła się akurat w takim, a nie innym momencie, to myślę, że pisarz niewiele ma wpływu na to. Po prostu tak rozwinął akcję, że w tym momencie się po prostu zakończyło. I to nie było, słuchajcie, celowe, że myśmy specjalnie tak pisali, żeby was zostawić w tym momencie. No nie, po prostu akurat w tym momencie zdecydowaliśmy, że rozdział się zakończy, następne e, sprawy wydarzą się w kolejnym. I nie miejcie do nas tego za złe, że my specjalnie kończymy e, w tym momencie i jesteśmy tak zwanym, jak to na, Pols- na Polsacie. Właśnie o tym Polsacie chciałam powiedzieć. Jak to chodzi na Wattpadzie w komentarzach taka rzecz, że Polsat się włącza, w sensie reklama, nie? No nie o to chodzi generalnie rzecz biorąc, po prostu no tak wychodzi z rozdziału, że w pewnym momencie, słuchajcie, trzeba zakończyć. A że akurat działo się coś takiego, no to urywamy w tym momencie. I tak to wygląda. I chyba moje, słuchajcie, najbardziej ulubione. Myślałem, że napiszesz to inaczej. Koniec mnie zawiódł. Co prawda moja książka jeszcze się nie skończyła, ale często widywałam u innych osób właśnie takie rzeczy. Koniec mnie zawiódł. Dlaczego tak zakończyłeś? Często ja sama jako czytelnik niektórych książek też tak mam, że koniec mnie zawiedzie i zastanawiam się, dlaczego autor zakończył to właśnie w ten sposób. I zanotowałam sobie, słuchajcie, do tego takie mm, moje przemyślenie. No cóż, takie jest życie. Wyobraźnia autora i czytelnika, jakby nie patrzeć, różnią się od siebie. No i właśnie o to chodzi, słuchajcie, że wyobraźnia autora, który kończy swoją powieść w ostatnim rozdziale, zdecydowanie różni się od wyobraźni czytelnika, którym tą powieść czyta. Inaczej, słuchajcie, wyobrażam to sobie ja, przelewając słowa na papier, sytuację, która się dzieje, a inaczej odbiera tą sytuację czytelnik, który czyta dany rozdział. Właśnie dlatego pomiędzy jednym i drugim, słuchajcie, są takie rozbieżności. I często my, czytelnicy, myślelibyśmy sobie, że my to byśmy zrobili w inny sposób, że my to byśmy to zakończyli w ogóle inaczej i dlaczego ten autor tak to zakończył, że to zakończenie jest beznadziejne, nietrafne, nijakie, niezrozumiałe, yy, pozostawia czytelnika yy, z otwartymi pytaniami, bo są też zakończenia, słuchajcie, otwarte, że coś zostało nierozstrzygnięte, nie wiadomo jak się skończyło. To są chyba najgorsze, słuchajcie, zakończenia. Mnie najbardziej denerwują też jako czytelnika, jeśli autor zostawia nas w takim stanie, słuchajcie, zawieszenia. Nie wiemy, co się dalej stało. No to słuchajcie, jak już pisałeś tą książkę, to mogłeś to chociaż w jakiśkolwiek sposób zakończyć. Nie wiem, słuchajcie, jak to działa do końca, bo ja mam plan na to, jak zakończyć moją książkę. Nie wiem, może to w pewnym momencie jest takie, słuchajcie, trochę wypalenie, trochę zagubienie, trochę człowiek nie wie, jakby to chciał zakończyć, więc zostawia zakończenie otwarte, żeby czytelnik sam sobie dopowiedział. No i potem powstają, słuchajcie, właśnie takie rzeczy, że myślałem, że napiszesz to inaczej i koniec mnie zawiódł. No bo komuś się wyobrażało w głowie, że ten koniec będzie właśnie taki, jak on myśli.
A tutaj jest zaskoczenie i tak właśnie nie jest. No i ten moja notatka o tym, że wyobraźnia autora i czytelnika, jakby nie patrzeć, różnią się od siebie, no zgadza się w stu procentach. My się różnimy i w życiu, i w książkach, i w filmach, i w zdjęciach. Nie można tutaj, słuchajcie, odnaleźć złotego środka, ale nie piszcie tego ludziom, bo każdy ma swoją wyobraźnię. Możecie poczuć się zawiedzeni zakończeniem jakiejś danej książki, ale wchodzić w dyskusję nie ma co, bo i tak nie dowiecie się, dlaczego było tak, a nie inaczej. Teraz słuchajcie moje pytanie do Was. Czy wy piszecie książki na Wattpadzie albo książki do szuflady? Jakich pięciu zdań, albo nawet mniej niż pięciu zdań jeszcze nie chcielibyście usłyszeć, oprócz tego, co ja wynotowałam, co mnie wkurzało najbardziej? Yy, Jeśli macie, słuchajcie, jakieś przemyślenia, to będzie mi bardzo miło, jeśli napiszecie je w komentarzu, to sobie podyskutujemy o tym, jakich zdań żaden pisarz nie chciałby usłyszeć, oprócz tego, tak jak mówię, co ja wynotowałam. Ja już, słuchajcie, oczywiście jak zawsze i niezmiennie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, klikania kciuków w górę, jeśli ten albo jakikolwiek inny filmik Wam się podobał. Jeśli chcecie, napiszcie komentarz. Jak zasubskrybujecie, też będzie mi bardzo miło, jeśli wciśniecie dzwoneczek, bo wtedy dostaniecie powiadomienie o tym, że dodałam nowy film. Ja już się, słuchajcie, moi drodzy, z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Na razie. Pa, pa!